Zaczynamy vloga. Dzień dobry wszystkim, tak na poważnie. Ale zobaczcie, co tutaj się stało. Jest mnóstwo śniegu, a ja nie mam łopaty, bo mi się złamała. Ale kupiłem sobie do Norwegii taką fajną łopatę i jest tam w garażu, więc pojadę teraz do garażu po łopatę, żeby po prostu odśnieżyć chodnik, bo jeszcze ktoś się przewróci i złamie nogę i będzie problem. Także jadę po łopatę i będziemy odśnieżać. I zobaczcie, jaką mamy pogodę. Muszę najpierw Vectrą wyjechać, która jest cała zasypana. No i odśnieżyć również busa. Ale powiem wam, że dzisiaj wpadł mi taki pomysł. Skoro mamy taką pogodę, to przetestuję, jak się śpi w busie. Taką zrobimy testową noc, tak jakbym był już w Norwegii i zobaczymy, czy to webasto mi tutaj pięknie działa, czy nie będzie mi zimno. Więc dzisiaj w nocy przy tej pogodzie postaram się przespać w samochodzie, rozłożę łóżko, przyniosę sobie śpiwór, czy tam jakieś inne kołdry. No i prześpimy się, zobaczymy, czy nie zamarznę. A tymczasem zaczynamy dzień, jedziemy do garażu. Teraz by się fajnie łańcuchy testowało. Ale już nie będę ich zakładał. Zrobimy to w Norwegii. Zaspa się zrobiła. Ciekawe, czy otworzę drzwi. Teraz zobaczymy. Znaczy drzwi, bramę w sensie. Otwieramy. Ło, jak przymarzło. <laughs> Dobra, jest. Teraz mój dywanik królewski trzeba wyjąć. Coś takiego do samochodu. O, nie wiem, czy to się spisze w taką wichurę. Słuchajcie, myślałem, że będzie lepiej. Ale to niestety tak nie działa. Przycisnąłem płytami, tam cegłówką, także jest dobrze. Przeniesiemy tylko sobie tą zabudowę. A tutaj mam tą łopatę, którą kupiłem do Norwegii, także zabieramy ją. Już mi służyła do zamiatania po prostu tego garażu. Służyła mi za szufelkę, więc trochę jest brudna, ale i tak będziemy ją używać. Przetestujemy, czy się nie złamie na polskich chodnikach. Powiem wam jeszcze jedną rzecz, ponieważ ktoś na Instagramie napisał mi, pozdrawiam tą osobę, nie pamiętam kto to był, ale napisał mi, że też korzysta właśnie z takiej ubikacji i warto po prostu wlać tutaj trochę wody, takie pięć centymetrów, przynajmniej na dwójkę, jak robimy, i wtedy można to gdzieś tam wylać pod krzaczki i jest wszystko ekologicznie i nic tam nie brudzimy, żadnej chemii nie używamy. Ale ja pomyślałem, że tam z wodą może być ciężko, to po prostu będę sobie nabierał śniegu, <laughs> no i tam śnieg będzie, nie? Także też spoko patent. Dziękuję za tę informację, cieszę się bardzo, że mi pomogłeś z tym. A tutaj mamy właśnie te wszystkie zabudowy. Będę to układał właśnie w samochodzie, ale nie teraz. Teraz jadę odśnieżyć.
Caught behind Venetian blinds, out of reach for the city lights. This ain't where I belong. Hey, look at me, man, what I become. I've been running east, Looking for a sunset, digging deep since ninety-nine. What I thought was gone was sitting in my pocket in plain sight all along. I think it's time for me to go and burn all bridges. All I know, I got lost along the way, fell between the foam, pulling stitches. Time to let go, so come what may.
No i odśnieżyłem, jak widzieliście. Powiem wam, że bardzo fajna ta łopata, taka niewielka, bo powiem wam, że miałem taką pomarańczową, taką większą. Ona była ta giętka, taka, nie wiem, plastik był taki tandetny, a ta czarna jest fajna, taka porządna, sztywna i naprawdę fajna. Także do boksu dachowego ją włożę i bierzemy w podróż. A tymczasem idę do domu, bo przyszły jakieś paczki od was. Przeważnie paczuszki od was rozpakowujemy na końcu filmu, ale Nadia nie może się doczekać i musimy po prostu rozpakować te przesyłki od was. W tym tygodniu właśnie wysłaliście nam tyle listów i paczek, także otwieramy.
No nie, niektóre są już otworzone.
No, już niektóre otworzyły, ale dobra, to zaczynamy od tej. Pierwszy list od Magdaleny i Krzysztofa wraz z synami Filipem i Maxem. Dzień dobry panie Kamilu, nie będziemy oryginalni, jeśli powiemy, że jesteśmy fanami pana kanału, ale tak jest. Bardzo lubimy oglądać kanał KiKi Świat. Jest pan skarbnicą wiedzy i inspiracją dla wielu podróżników. Na jednym z filmów zauważyłem przygotowania do świąt i robienie sałatki warzywnej. Krojenie warzyw do sałatki jest bardzo żmudne i pracochłonne, więc lecę z pomocą. W naszym domu zawsze do krojenia warzyw używamy krajarkę do warzyw. Jest to małe, a zarazem wielkie urządzenie niezbędne do robienia sałatki. Dołączam również chwytak do cebuli, potocznie zwany grzebieniem, który służy do pokrojenia bardzo drobno cebuli bez łez i skaleczenia. Do paczki dołączam słodycze dla Nadii, Ani i Szymusia.
O, dziękujemy.
<laughs> To dla, a dla mnie nie ma? Zapraszam do Ustki nad nasze piękne Morze Bałtyckie. No dziękuję bardzo Magdo i Krzysztofie. I pod skryptum proszę dać znać, jak sprawdziło się urządzenie do krojenia warzyw i cebuli. Mój mail. Dobra, tutaj zablurujemy. Bardzo dziękujemy za te wszystkie słodycze i te krajarki. Super, już nam ktoś przedtem wysłał, ale tutaj mamy dwie. Także już mamy trzy i każdy będzie kroił. Nadia, Ania i Szymuś będą kroić za rok sałatkę. A tutaj mamy ten grzebień do krojenia cebuli.
Otwórzmy może.
Możemy nawet potem sprawdzić, jak to się kroi, bo pierwszy raz takie coś mamy.
Jak mi się uda to.
Czekaj, tu się otwiera się.
Zresztą go.
Trzymaj. Zobaczcie, taki grzebień do krojenia cebuli.
Wow.
No niesamowite, jeszcze czegoś takiego nie miałem.
Nie mieliśmy.
Nie mieliśmy.
<laughs>
Okazuje się, że mamy ostatnią cebulę tutaj w domu, ale postanowiłem zobaczyć, jak ten grzebień działa. Także ja obieram, a Nadia będzie kroiła. Dobra, odcinamy tutaj. Odcinamy tutaj. Może trochę więcej.
Coś pika.
Już, już, bo my obiad robimy, wiecie co? Robimy obiad i musimy teraz makaron przecedzić. Ok, odcedziłem makaron, niech tutaj się studzi, a my kroimy dalej. I zobaczcie, to się, czekaj Nadia, to się robi tak, że musisz tak postawić cebulę, czyli tymi kółkami na sztorc i wbijasz na środku, tylko uważaj na palce.
A. Ej, czekaj, bo tu jest ładnie. Luz, tata.
O, nie, nie, to masz palec. Czekaj, i mogę ja to zrobić?
Ej, to, to trudne.
Idzie?
Ech.
Dobra. A nie, no źle, czekaj, źle to zrobiliśmy, musimy to dać w ten sposób.
Ty to zrób.
Tak ma być.
A.
I teraz kroimy.
Bywa. Nie, ja chcę!
Ty chcesz? No to dawaj. Chyba że mniejszy nóż damy.
Nie. No, nagrywasz.
Dobra, mamy taki nożyk, lepszy będzie.
Lepszy.
I Nadia kroi.
To to nie wiem, trochę trudno.
Czekaj, no to ja to zrobię. Dobra, tego chyba się nie wbija do końca, bo się tam powyginały te szpice. Ale teraz są wyprostowane. Wystarczy chyba tak delikatnie nawet tak przytrzymać. I teraz po prostu sobie kroimy. Jeden, drugi, trzeci, czwarty. O. <laughs> Dobra, my musimy się tego nauczyć, słuchajcie. Ale ogólnie spoko, zobaczcie. Pokrojone. I teraz można jeszcze...
Tata, ludzie to robią tak.
Jak? Czekaj, tu jeszcze przytrzymamy tym.
Tak.
Dobra, najwyżej znajdziemy sobie filmiki na YouTubie, jak się tego używa. Ale ogólnie świetne.
Wczoraj oglądaliśmy, no.
A no właśnie, wczoraj oglądaliśmy, ktoś tam kroił nawet pomidora, albo co tam jeszcze, cytrynę.
Tym.
Dobrze, bardzo dziękujemy za to urządzenie. Ja już płaczę, ale mnie... <laughs> Ja już mam łzy w oczach, także teraz będę zapłakany na filmie. Ale nic, idziemy otwierać kolejne listy.
Zapłakany tata.
Bardzo dziękujemy.
A może umyj najpierw ręce, tata.
No dobra. A te krajarki do warzyw przetestujemy na tych warzywach, tylko one się jeszcze gotują. Tutaj zupka nam się robi. Także przetestujemy za czterdzieści trzy minuty. Za słodycze również dziękujemy. Na razie odkładamy i przechodzimy do kolejnego listu. Już pozaklejałem nawet tutaj adresy, żeby RODO zachować. Tutaj mamy list od Dominika. Ojej, Dominik, wysłałeś nam samochodzik. Ale fajny.
Ale fajny.
Super.
Pewnie dla Szymona.
Bardzo dziękujemy, Dominik. W ogóle masz pismo, albo twoja mama, albo tata. Takie samo jak ja. Ja właśnie tak się podpisuję i tak piszę. No ja myślałem, że sam do siebie list wysłałem, jak zobaczyłem tutaj ten adres. Dzień dobry panu, mam na imię Dominik i mam czternaście lat. Wraz z ojcem oglądamy pana filmy lekko ponad pięć lat. Bardzo nam się podobają pana filmy i wszystkie podróże. W przyszłości również planujemy rozpocząć takie życie. Również chciałbym kiedyś spotkać pana i pana rodzinę. Mam nadzieję, że uda się panu podróż do Norwegii. Bardzo pana pozdrawiamy i życzymy udanych ferii, jak i wszystkich podróży po całym świecie. Wysyłamy również mały prezencik dla Szymusia, samochodzik. Życzy Dominik i jego tata Wiesław z Raciborza, województwo śląskie. Bardzo Ci dziękujemy, Dominik.
Miło, że napisałeś. A tutaj jest jeszcze twój numer telefonu i adres mailowy. To może nie będę pokazywał. Przeczytam tylko postscriptum. Gdyby miał pan kiedyś czas i nie miał pan żadnych terminów na podróże, to bardzo chciałbym się z panem spotkać. No wiecie, my gdzieś będziemy tutaj po Polsce chyba na wiosnę jeździć sobie, bo też planujemy gdzieś jechać na Mazury, tam jakiś kemping jest fajny, także chyba pojedziemy na Mazury. Może gdzieś się spotkamy właśnie w Polsce na kempingu. Także pozdrawiamy serdecznie. Dobrze, teraz dla odmiany otworzymy paczkę. Ciekawe, co wysłaliście tutaj. Mamy rozcięte i teraz Nadia otwiera. Jeszcze nie zaglądaliśmy tam, ale to jest dosyć ciężkie. Tutaj mamy list. Ojejka, co to jest?
Wow. To jest.
Jakieś oleje chyba samochodowe. Tutaj jest bardzo długi list, więc może nie będę go czytał na filmie, po prostu przeczytam i powiem, o co chodzi, bo naprawdę jestem w szoku, co wy tutaj mi wysłaliście. Dobra, przeczytam list i zaraz do was wracam. Okazuje się, że wysłał nam to Marek, są to oleje silnikowe, zobaczcie, pięć W trzydzieści, pięć litrów, dwa litry, dwa litry i tutaj jakieś takie domieszki i właśnie tutaj wszystko mi opisał. I Marek pisze tak: nazywam się Marek i pracuję w firmie, która sprzedaje oleje silnikowe, a w wolnych chwilach oglądam Państwa podróże. Zauważyłem, że ma Pan kłopot z nadmiernym poborem oleju w Pana Volkswagenie. Ze względu na charakter mojej pracy przesyłam kilka wybranych przeze mnie dla Pana produktów, które mogą pomóc w tej sytuacji. Yacco Optimizer Videnge, nie wiem jak to się czyta, jest to preparat przeznaczony do czyszczenia układu olejowego, który należy zastosować przed wymianą oleju. Czyli chyba to. Przed wymianą oleju bym musiał to wlać i tam mi wszystko wypłuczę. Tylko powiem Ci, że ja już właśnie dwa tygodnie temu wymieniłem olej na Motul, więc zostawię to sobie i tak myślę, że za te piętnaście tysięcy kilometrów zrobimy to. Potem wysłałeś Yacco Lube D pięć W trzydzieści. W pełni syntetyczny olej silnikowy z oficjalną aprobatą na normę Volkswagena pięćset siedem. Czyli to są te oleje. Bardzo Ci, Marek, dziękuję. A to trzecie to Anti-Fume. To co to jest? Anti-Fume. Jest to preparat dodawany do paliwa. Rekomenduje się jego zastosowanie tuż po przeprowadzonych czynnościach konserwacyjnych z użyciem Optimizer Vidage. Ma on na celu oczyścić i przy okazji zabezpieczyć układ wtryskowy, czego skutkiem może być redukcja zużycia paliwa o kilka procent. Ten preparat należałoby dolać do paliwa podczas tankowania jeszcze w Polsce. Aha, czyli przed Norwegią, w Polsce sobie to wlać, tam sobie przeczytam, ile tego się wlewa i dopiero potem zatankować. Także dzięki, Marek, wlejemy to. I potem jeszcze jest Diesel Care. Diesel Care, czyli to. To z kolei dodatek do paliwa, który pomaga utrzymać w czystości pompę paliwa, wtryskiwacze, komorę spalania, turbo oraz zawór E G R. Preparat ten zwiększa również liczbę cetanową, co ułatwia rozruch w niskich temperaturach, więc może się panu przydać w nadchodzącej wyprawie do Norwegii. Dobrze, Marek, bardzo Ci dziękuję. Tutaj jest więcej tego opisu. Ja to wszystko przeczytałem i jest to bardzo ciekawe. A Tobie bardzo serdecznie chciałem podziękować za te wszystkie oleje i preparaty. Myślę, że wlejemy to przed podróżą i również jak będę w Norwegii. Także bardzo Ci dziękuję i serdecznie pozdrawiam. Teraz otworzę tą dużą paczkę. Już widzę, że to jest paczka od camperomania kropka p l. Bardzo Wam dziękujemy. Czyli coś będzie chyba na podróż. Nadinka, rozcinasz?
Mogę ja otworzyć, proszę?
No. Okej, sprawdzamy, co tam wysłaliście ciekawego. Mamy liścik. Drogi Kamilu, przesyłamy Wam w prezencie gadżet, który możesz wykorzystać we własnej przyczepie podczas wypraw ze swoją rodziną. Suszarka zasilana prądem dwanaście woltów. Korzysta z wylotów z ogrzewania postojowego. Myślimy, że Twoja żona doceni ten gadżet podczas podróży w okresie jesienno-zimowym. Pozdrawiamy całą Waszą rodzinę. Ekipa Kamperomanii. Bardzo dziękujemy. Jak to wygląda taka suszarka?
Oto ta nowa bluzka dla ciebie.
A, koszulkę wysłaliście, dzięki. Kamperomania. Super. Nawet nie wiem, gdzie macie sklep, ale zaraz zobaczymy w internecie. Wow, coś takiego. A, że na dwanaście woltów, czyli tutaj się podpina do gniazdka samochodowego i można się suszyć. Świetnie, bardzo Wam dziękuję. Otworzymy to. Zobaczmy, skąd jesteście. Jesteście z... Tutaj mamy o nas, kontakt, adres, Gliwice. Aha, czyli jesteście ze Śląska. Super, bardzo Wam dziękuję za ten prezencik. Otworzymy go teraz. Tak to wygląda. Tutaj chyba to się wyciąga i zobaczcie, tutaj mamy suszarkę. Możemy się wysuszyć. Włącza się tutaj, jest taki pstryczek. Tutaj jest jakaś końcóweczka, którą możemy założyć tu. No i fajnie, zobaczcie, jaka fajna, sprytna suszarka. Ale wiecie co, mam tutaj P L B, bo przyniosłem, to zobaczymy, czy działa. Chwytamy akumulator i podłączamy. Dałem na pudełko, bo tutaj z tyłu jest taki wiatraczek. Nie chcę, żeby tam coś wciągło, więc kładziemy tutaj. Właśnie tam się montuje z tyłu takie uchwyty, albo taki, albo taki. Ale załóżmy, że już mamy zamontowany. Włączamy. Wieje, fajnie, zobaczcie. W ogóle byłem u fryzjera wczoraj, nie wiem, czy zauważyliście, ale już jestem obcięty na tą Norwegię, także coraz bliżej wyjazd. A za tą suszareczkę bardzo dziękuję. Gdzieś może ją zamontuję i będziemy używać. Także pozdrawiam całą firmę Kamperomania. Nie wiem, czy pamiętacie moją listę, ale przypomniało mi się, że mogę tego fryzjera odkreślić i tak samo przetwornica na dwieście trzydzieści woltów też mogę odkreślić. No, a resztę będę pakował później. Tak jeszcze sprawdzałem, czy dmucha ciepłym powietrzem, ale okazuje się, że zimnym dmucha, bo tutaj nie ma żadnej grzałeczki, ale na pudełku jest napisane, że ta suszarka współpracuje z systemem grzewczym w kamperze, także zobaczcie, ta końcówka, która tutaj jest, pasuje prawdopodobnie do tych takich kratek od ogrzewania w przyczepie czy w kamperze. Jak to podepniecie, to po prostu będzie to ciepłe powietrze z systemu grzewczego kampera lecieć, a ten wiatraczek po prostu go da na tą tutaj słuchaweczkę. Tylko powiem Wam, że ja mam akurat w przyczepie ogrzewanie Alde i nie mam tych takich kółeczek napowietrznych, że powietrze leci, tylko mamy grzejniki. Ale może jakoś to jeszcze zamontuję w busie, żeby przy webasto było. To zobaczymy, najwyżej będę kombinował. Ale bardzo dziękuję za ten prezencik i on jest właśnie do systemu grzewczego przyczepy. Świetne. Zostały jeszcze dwa listy i jedna paczuszka, ale wiecie co, przeczytam to później. Nawet trzy listy i paczuszka, bo teraz muszę coś zrobić. Także wybaczcie, muszę zjeść obiad z Nadią i jeszcze coś tam porobić. Teraz zobaczymy, jak kroi ta krajarka.
Chyba że tak, najpierw. Cyk, ale fajnie.
Mogę ja też?
Odwróć, żeby było e, tutaj, na dole.
Ps. I można zawsze jeszcze tak zrobić, żeby tu podociskać.
Dobra, to jeszcze raz ja zrobię. No i zobaczymy. Cyk. Ale fajne. I cyk. Dobra, nauczymy się tego i będzie dobrze. Obiecujemy wam. A teraz jest godzina dwudziesta druga dwadzieścia pięć. Mam tutaj przygotowaną poduszkę, śpiwór do minus dwudziestu, latarkę, termos z piciem i akumulator. I idziemy spać do busa. Zobaczymy, jak to jest. Dobra, jestem w busie. Powiem wam, że jest pół stopnia na plusie. No i ten śnieg, który napadał, już troszeczkę topnieje. Ja za ten czas włączam webasto. No i zobaczmy. Mamy jeden stopień w busie. Włączymy sobie na takie, dobra, osiemnaście stopni niech będzie. No i niech cały czas grzeje. No jest włączone i teraz będzie grzało. Także czekamy te piętnaście minut i zaraz będziemy mieli ciepło. Z kratki już leci ciepłe powietrze, także jest fajnie. A ja sobie rozłożę za ten czas śpiwór. To jest ten sam, który miałem na motocyklu w Norwegii. Tylko wtedy był lipiec, a teraz jest styczeń. I zobaczymy, czy da radę. I teraz nie wiem, czy głowę mieć z tyłu, tak żeby mieć troszeczkę chłodniej, czy tutaj z przodu, żeby wdychać to gorące powietrze. Ale pomyślałem, że lepiej mieć chyba tam z tyłu głowę. Będzie lepiej. Tak w ogóle ściągnąłem buty, bo były całe od śniegu i tam zostawiłem na tej półeczce, na tym stopniu. No ale nie wiem, jak w tej Norwegii będzie. No nie chciałbym tutaj mieć wody, bo jednak ten śnieg jak tutaj będzie, to się potem roztopi i będzie mokro. Więc jakieś klapki by się przydały. Pomyślimy o tym później. Teraz biorę taką fajną moją poduchę. Piżamy już mam na sobie, tylko ściągnę dżinsy i kurtkę i mogę się kłaść. Tutaj jeszcze webasto działa na fulla, za chwilę pewnie zwolni i będzie lepiej. Co tam jeszcze mamy? No, coś do picia. Dobra. Mogę zatem gasić światło i pomału się kłaść. Tak będę mieszkał w takich ciemnościach. No, powiem wam, że fajnie się zapowiada. W samochodzie jest już dwanaście stopni. Zamkniemy tylko samochód, żeby nikt tutaj nie wszedł. No i teraz mogę iść spać. Ale cieszę się, że Romek z Mateuszem dowieźli mi tutaj tą połówkę, bo jednak jak na tej zabudowie wysokiej siedzę, to po prostu dotykam sufitu. I nie mogę się tak wyprostować, muszę cały czas się garbić, nie? A jak zamontuję sobie tą połówkę tutaj z jakimś siedziskiem, to będę mógł normalnie siedzieć wyprostowany i będzie fajnie. Także na razie rozbieram się taki trochę zgarbiony, ale jutro sobie to wszystko dopracuję. Dobrze, minęło piętnaście minut, w samochodzie mam dziewiętnaście stopni, tak mi pokazuje tutaj na wyświetlaczu. Ja jestem w piżamie, znaczy taka piżamka, czyli taka koszula z długim rękawem, bardzo cieniutka bawełniana, no i spodnie od piżamy, też bawełniane, cieniutkie. Także wchodzimy pod śpiwór teraz.
No i zaśniemy. No i chyba wam rano powiem, jak było, bo na razie jest tak samo, jak w namiocie spałem. Jak byłem na motocyklu. Czyli przyjemnie, fajnie, rzeźko. Tutaj jest troszeczkę chłodniejsze powietrze z tej strony busa, tam jest trochę cieplej, ale ja lubię właśnie oddychać takim świeżym powietrzem, takim chłodniejszym, więc myślę, że jest dobrze. Także co, dobranoc, trzymajcie się. Jak się w nocy obudzę, to do was wrócę. Jeszcze wam tylko pokażę z tej perspektywy. Tutaj jestem w śpiworze, za chwilę się zasunę. Tutaj powiesiłem kurtkę, tam ciuchy, buty z tej strony. Szumu praktycznie nie słychać, troszeczkę tak jakby wiał wiatr na dworze, ale taki szum jest do zniesienia. Także ja zasypiam, tutaj ładuję telefon. No i co? Do jutra. Gasimy latarkę i mamy ciemno. Dobranoc. No i witajcie w nowym dniu. Nie będę się pokazywał, bo jestem zaspany, ale tylko wam powiem, że bardzo fajnie się spało. Troszeczkę po karku mi tutaj tak zimno było, dlatego tak myślę sobie, żeby jakiś szalik sobie albo jakiś taki komin zakładać na noc, bo jakoś tak dziwnie zimno było. Znaczy niby osiemnaście stopni, fajna temperatura do spania, nie było za gorąco, ale po karku mi tutaj było zimno. Dwa razy też czapkę ubrałem, ponieważ byłem u fryzjera i mi jakoś mi tak w głowę było zimno, ale ogólnie super temperatura do spania, osiemnaście stopni to dla mnie dobra temperatura. Tylko tak jak mówię, w czapeczkę czasem trzeba założyć, no i ten szalik by się przydał. Jak widzicie, szyby nie parują, wszystko jest fajne, niezaparowane, także super. Wracam do domu, idę na śniadanko, jest ósma trzydzieści, zaczynamy nowy dzień. Zgasimy tylko webasto, dwa razy klikając w lewy przycisk, no i fajnie. Podoba mi się, a webasto bardzo cichutkie, prawie nie słychać tego szumu. Także nie wiem, czy wy to słyszycie teraz na kamerze, jak tutaj jest cicho. Powiem wam, że nie tylko ja się obudziłem dzisiaj żywy, ale również kret. Zobaczcie, w ogródku mamy śnieg, a tutaj krecik się przebudził i zrobił kopce na śniegu. No czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Jeden, drugi, trzeci, czwarty i piąty. No jest niesamowity. Ciekawe, co on teraz zrobi. Znowu musi zasnąć, aż do wiosny. Słuchajcie, robimy bałwany. Nie mogę pokazywać? Śnieg już prawie jest roztopiony, ale wyszliśmy jeszcze bałwany robić. Szymuś, pokaż.
Oj.
Mamy marchewkę. Ale masz... Ojej, czekaj, ja go przykleję.
O.
Mamy bałwana.
Ej, kamyk się gdzieś zgubił.
Tu jest. O, ale super. Ojej. Coś z tym nosem nie gra. Dobry Olaf. Wyszedł nam Olafik.
A, to a dołączysz mnie, ale ja nie chcę pod, tylko tu.
A Ania? No. Tylko tu, to czekaj, dziurę zrobimy palcem. Musi...
Takie wiertło by się przydało. Słuchajcie, wkładamy.
Okej.
Może wejdzie.
A poczekaj, teraz potrzymaj marchewę.
No, ja będę trzymał.
Tutaj tak, a ja...
Ej, trzyma się Ania, zobacz.
Ale ja, poczekaj, ale ja trochę przykleję, więc poczekaj.
Jest, mamy. No. Dobra, robimy tutaj operację plastyczną nosa.
Nadia zrobiła trzecią kulę.
Okej, mamy bałwana drugiego. Tutaj piękne rączki ma.
Na mojego. Ale buzi nie ma.
To nic.
Kto chce zobaczyć bałwana? Można wchodzić. La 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 la. Wow, jaki wielki bałwan. Nadia ma wielkiego.
Super, idziemy jeszcze Nadii zobaczyć, bo Nadia robi największego. Nadia zrobiła największego. Tak wygląda i teraz wbijamy rączki. Nawet ma takie palce. I teraz przeniesiemy te małe tutaj i będzie mama z małymi. Nic się nie stanie, weźmiemy go. Zobacz, ale nic się nie stanie, zobacz, dzidziuś idzie. Szybko. Dobra, i mamy całą rodzinkę. Najmniejszy Szymusia, średni Ani i największy Nadi. Ok, jest nowy dzień. Przywiozłem samochód, żeby mi tutaj naprawili alternator, także do odbioru jest za dwa dni. Także na razie busik, widzimy się później, a ja idę załatwić jeszcze sprawy w biurze. No, dałem kluczyki panom, będą to robić, będą też dzwonić, kiedy zrobią. Firma Amper w Lesznie. Tutaj właśnie robię ten alternator. A teraz idę na pociąg. Jestem teraz w garażu. Powiem wam, że mam dzisiaj bardzo trudny dzień, ponieważ te wszystkie ujęcia, które widzieliście do tej pory na vlogu, mi się usunęły. Po prostu chciałem je zrzucić na dysk komputera, jakiś błąd wyszedł i to wszystko przepadło. I do teraz walczyłem właśnie z pewnym programem, który mi to odzyskiwał, no i udało się odzyskać, także dzisiaj widzicie tego vloga, ale usunęło się wszystko, te listy, które mi wysłaliście, te paczki, które nagrałem, to wszystko się usunęło, ale na szczęście udało się odzyskać, oprócz jednego pliku wstępu do vloga, na którym mówię wam o tych wszystkich półeczkach tutaj, no i dlatego nie wiecie, o co chodzi. Dlatego śpieszę wam z odpowiedzią. Te boksy, które tutaj widzicie, są o połowę niższe niż te, które mam teraz w wanie. A tutaj o połowę węższe. Oczywiście ten materac tutaj nie był. To są takie dwa elementy, które również Romek i Mateusz nam ofiarowali. Także wielkie podziękowania dla was, chłopaki. No i właśnie mówiłem wam, że będę to montował, ale nie wiecie za bardzo, o co chodzi. Chodzi o to, że po prostu dotykam głową sufitu w samochodzie. No i właśnie chłopaki mi to przywieźli, żebym mógł sobie po prostu usiąść. Tutaj jest takie oparcie. Można to po prostu tutaj jakby zamontować i siedzicie sobie na jakimś tam siedzisku troszeczkę niżej. Dzięki temu nie dotykacie sufitu w samochodzie. No i to postaram się zamontować. Dosłali mi tutaj jeszcze takie słoniki, które są do tych takich bocznych materaców, ponieważ okazało się, że tego brakowało i chłopaki mi właśnie to Tutaj dowieźli. W ogóle z Opola przyjechali, nie? Dwie godziny jechali, żeby mi to wszystko dowieźć. Także pozdrawiam Was serdecznie i bardzo dziękuję. Ale tak jak mówię, będę to montował w samochodzie, tylko teraz nie mam samochodu, bo oddałem go do warsztatu na dwa dni. Także na chwileczkę to musimy zostawić. Będziemy z tym działać. A ja zakończę tego vloga taką smutną informacją. Jeżeli jesteście karawaningowcami i siedzicie w tej branży, to pewnie wiecie, co się stało z soboty na niedzielę na trasie S trzy. Wypadkowi uległ kamper, jechał nim właśnie Jarek i Zuzia, dziesięcioletnia dziewczynka. I teraz właśnie tutaj nasza społeczność karawaningowa stworzyła zbiórkę, która miałaby pomóc żonie właśnie Jarka, tak żeby po prostu po tym wypadku nie musiała chociaż się martwić o pieniądze, żeby mogła jakby jak najszybciej wrócić do, do życia. Bo jak wiecie, Jarek miał swój warsztat i też prowadził interes, naprawiał wam kampery, organizował też zloty i po prostu był to człowiek z naszego środowiska. No i tutaj środowisko kamperowców i przyczepowców postanowiło pomóc rodzinie właśnie Jarka, w szczególności żonie. I żeby uwiarygodnić tą zbiórkę, normalnie bym nie pokazywał tych zdjęć, ale po prostu chcę, żeby ta zbiórka brzmiała wiarygodnie i żebyście zobaczyli, co się stało na trasie S trzy. Kamper Jarka najechał na ciężarówkę wojskową, którą właśnie widzicie na tym zdjęciu. Tutaj są pozostałe zdjęcia. Stało się to o pierwszej w nocy. No i kamper jest po prostu rozsypany. Niestety Jarek z córeczką dziesięcioletnią nie przeżyli tego wypadku. Dlatego też chcemy pomóc żonie Jarka w taki sposób, żeby właśnie nie martwiła się o pieniądze i mogła jak najszybciej wrócić do normalnego życia. Zbiórkę założył kolega Jarka, Sebastian Osowski. Oczywiście link do jego profilu wrzucę Wam w opis tego filmu, żebyście mogli też zobaczyć, kto tą zbiórkę stworzył. No i te zdjęcia, które teraz widzieliście, to są właśnie zdjęcia na profilu Ochotniczej Straży Pożarnej Skwierzyna. Także te zdjęcia są w internecie też ogólnodostępne, dlatego pozwoliłem sobie je tutaj wykorzystać, żebym mógł właśnie Wam przedstawić całą sprawę. No i chodzi o to, żeby pomóc właśnie żonie Jarka finansowo w tym trudnym czasie. Także wszystkie linki wrzucę Wam właśnie w opis tego filmu. Jeżeli chcielibyście pomóc w uzbieraniu tej kwoty, która tam jest, to oczywiście zachęcam do pomagania. No bardzo przykra sprawa. Powiem Wam, że ja jak byłem nastolatkiem, mój tata też miał czołowe zderzenie na autostradzie. Ktoś po prostu wjechał pod prąd, no i mój tata zderzył się z nim czołowo. Na szczęście przeżył, ale też był cały w gipsie, no i nie mógł pracować. My wtedy nie pracowaliśmy, ja z bratem byliśmy nastolatkami, mama też nie pracowała, więc trudno było nam finansowo w takich chwilach. I wiem, co czuje teraz żona Jarka, więc chociaż pomóżmy jej po prostu tak, żeby nie martwiła się o pieniądze. Kto chce, może dołączyć. Ja oczywiście link wrzucę w opis. No i tą smutną informacją żegnam się z Wami.
I rodzinie Jarka i Zuzi składam szczere kondolencje. Aha, jeszcze jedna sprawa. Poszukiwane są nagrania z tego zdarzenia. Jeżeli ktoś jechał wtedy tą trasą i ma to zdarzenie nagrane, to też bardzo proszę o kontakt z panią Agnieszką. Oczywiście link do pani Agnieszki wrzucam w opis tego filmu. Kto ma nagranie z tego zdarzenia, potrzebne jest to po prostu do ustalenia całego zdarzenia. To po prostu też proszę się skontaktować z panią Agnieszką. No z tego, co tutaj jest opisane, to po prostu ta ciężarówka była nieoświetlona, stała na poboczu, nie wiem czy pod mostem, tak wygląda, jakby to było pod mostem i po prostu wystawała na prawy pas trasy S trzy. Gdzieś nie było jej widać i ten wypadek po prostu się wydarzył. Także kto ma nagranie albo jakieś dowody, to też proszę się skontaktować z panią Agnieszką, a link do zbiórki na pomoc żonie Jarka jest też w opisie. Także trzymajcie się, na razie.